Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl. Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
W hali Kosynierka rozstrzygnięto rywalizację koszykarek i koszykarzy. Samo uczestnictwo w turnieju rozgrywanym w legendarnym obiekcie Śląska było sporą radością dla zawodników. W kategorii chłopców odbyła się rywalizacja w grupach. Najlepsi przystąpili do meczu o pierwsze miejsce w całym turnieju, drugie zespoły o brązowy medal. Jak burza przez zmagania przeszedł pierwszy zespół Śląska Wrocław, który po trzech wygranych grupowych w finale natknął się na WKK Trzecie Wrocław. Wygrał zdecydowanie 36-10. W pojedynku o trzecie miejsce UKS Gimbasket Wrocław przegrał minimalnie z WKS-em Śląskiem Trzecim Wrocław 16-22. W grupie dziewcząt w szranki stanęły tylko trzy zespoły. MKS MOS pierwszy Wrocław wygrał komplet meczów, stąd zdobył złoto. Brąz przypadł drugiej drużynie MKS-u, a srebro WKK Wrocław. Na planszach szermierczych też sporo się działo. W wielu przypadkach była to jednak rywalizacja jednego klubu. We florecie dziewczynek drużynowo wszystkie medale we wszystkich kategoriach wiekowych zdobyli przedstawicielki wrocławian. U chłopców dwa razy wygrał Kolejarz, raz wrocławianie. Miło oglądało się pojedynki w najmłodszych kategoriach florecistów. W grupie dzieci, czyli urodzonych w 2003 roku i młodszych, wygrali Wiktoria Anders i Wiktor Józefowski. W młodzikach najlepsi byli Magdalena Ławska oraz Kacper Szczypiński, natomiast w juniorach młodszych, czyli najstarszej kategorii, wygrali Aleksandra Frąckowiak i Andrzej Rządkowski. Nie zapominamy też o szpadzistach, czyli konkurencji, która zawsze Polsce dawała sporo medali na międzynarodowych imprezach. W drużynach męskich wygrywali poszczególne grupy wiekowe dwa razy przedstawiciele szpady, raz kolejarza, u pań natomiast raz kolejarz, raz AZS AWF, raz szpada. Indywidualnie w grupie dzieci najlepsi byli Julia Pietrzak i Jakub Łopuszyński, w gronie młodzików Maria Jaworska i Bartłomiej Szurlej, a w juniorach młodszych Olimpia Tomicka i Michał Opałka.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl. Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów na kierunkach sport, WF, turystyka i rekreacja, fizjoterapia. www.awf.wroc.pl.